Się nie widzieliśmy, ale to jest taki fajny...
Dobra, siema widzowie, z tej strony Antex, ze mną dzisiaj jest Bartek.
Elo.
A dzisiaj już czekamy pół godziny, aż ten... Ty dziadzie, miałeś przyjechać, jak już obrabujemy muzeum.
O nie, i ty też.
Zepsułeś odcinek!
Co?
Pogoń za samolotem, widzowie! Nie, dobra, ja, ja stąd wychodzę.
<laughs>
Give me keycard.
Masz?
No.
Serio?
No nie, jak będzie leciał, to dopiero będzie. Jak będzie można zobaczyć skrzynki, to wtedy będzie można wziąć.
A.
No.
Ja sobie pochilluję na ławce. Lecimy już.
Musimy popatrzeć na skrzynkę, żeby była pusta i wtedy będziemy to mogli zrobić chyba. Do, jak dobrze rozumiem.
Ja od tyłu zaczynam.
I ja od przodu. W zasadzie od tyłu samolotu, ale od przodu tutaj jakby...
Okej, już. Już.
Nie! Bartek, to może być na prawach autorskich.
To nie jest. Ja patrzę się na mapę cały czas.
Te. Ja jeszcze jedną skrzynię biorę i spadamy, okej?
Teraz jesteśmy na... Okej, ja już mam. Szybko!
No nie!
Kum, kum.
Jeszcze jedna. Dobra, nie! Dobra, lać! Otwieraj! Nie, nie mamy tego kluczyka. Halo! To jak mi to wcześniej dało ten kluczyk?
Umieram już.
Mi też, ja też. Widzowie! Nie! Czemu ja zawsze jak umieram dostaję ten kluczyk?
Serio?
To tak. Widzieliście to? Jaka ta gra jest skamerska.
Patrzę sobie na filmie. Podjechałbyś potem.
Dobra, ej, jak to się stało? Dobra, idziemy do muzeum. A, widzowie, nie, nie chwaliłem wam się, z, na co zbieram w jailbreaku.
Podjechałbyś po mnie.
Już jadę. Jesteś w, jesteś w bazie? Jesteś w bazie.
Tak, ale w tej w mieście.
No to ja tam byłem, no.
Byłeś tu?
No.
Ja tu cały czas stoję. Przed tą bramą, jak się wiesz.
Dobra, lecimy po Bartka, widzowie. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem. I dziękuję w ogóle. Nie pamiętam, jaki miał yy, nick, ale dzięki za suba. Jak napiszesz coś na czacie, to dam ci moda przy okazji.
Każdy, każdy jeden sub, każdy jeden sub na tym kanale to jest jedna wypita woda przeze mnie. Serio. Tylko jakiś, tylko jakiś widz mi musi ją najpierw otworzyć. Się już męczę jakieś piętnaście minut, żeby otworzyć tę głupią wodę.
No, no yy, to nie pomagajcie Bartkowi, bo, bo będzie pijany. Będzie pijany. Będzie pijany.
A, to zna... A, to teraz powiedziałeś swoim widzom, żeby nie zostawili jali ci subów.
Nie, bo żeby nie odkręcali jej, ale żeby dawali suby. Żeby nie odkręcali.
Na karetkę zbieraj! Dla mnie, dla moich rąk. Bo będą mi ręce krwawić. Będę otwierać to wszystko.
A widzowie, nie wiem, czy wiecie, ile to auto kosztuje.
sto siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Chcę, żeby widzowie na czacie napisali.
W jakim czasie?
Bo przecież będzie czat na premierze.
A, bo ty ustawisz na premierę. <laughs> Na pewno będą osoby.
Ty będziesz. Będę się starał już robić więcej odcinków. Mam ich na zapas, ale nie wiem, jakoś mnie nie motywowało nic do nagrywania.
Ja bym ci proponował usunąć ten odcinek z Armii Control.
No, usunę te Army Control z mojego kanału.
Kurde.
To będzie już chyba nawet zanim włączę premierę na ten odcinek. A, dobra, może najpierw włączę premierę, żebym nie zapomniał jej dać.
Że musisz mi wszystkich kości.
O, jak ty mi bierzesz y, wszystkie kości, to jest git, tak? A, i miałem robuxy. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam większy plecak.
No, o, nie, ja teraz sobie o tym... Pamiętasz ten odcinek, co nam nie wyszło? Co prawie cały odcinek jeździliśmy autem.
Nie, nie było takiego odcinka. Wcale takiego odcinka nie robiliśmy.
Tak, widzowie, my, my przez cały odcinek jeździliśmy autem.
No dobra, chwaliłem się, że zebrałem sto tysięcy na Lambo. O dobra, puluj.
Czekaj!
Puluj!
Ojej!
I mam cooldown. <laughs> Mam cooldown.
No i fajnie.
A! I widzowie, nigdy nie skaczcie tutaj. Widzicie? Widzicie na moje H P? Widzicie? Normalnie stoję, jest git. Podskakuję. Dobra, wolę nie skakać już więcej.
Trzy łapki pod...
Pul!
Nie, pięć.
Pul! Pul!
Pięć łap...
Pul!
Pięć łapek. Cicho! Pięć łapek pod tym odcinkiem równa się Antek nagrywa y, odcinek, co pokazuje y, ileś tam sekretów. Jailbreak.
Widzowie, nie znam się na sekretach, więc proszę zróbcie to. Więc proszę zróbcie.
Ja, ja ci, ja ci powiem.
Dobra, znam na pewno... Dobra, nie będę wam mówił na odcinku.
No. To będzie, bo tamten odcinek to będzie już tak naprawdę bez sensu. Ale pewnie i tak nie wbiją.
No.
Dobra, cztery łapki. Cztery łapki.
Trzy.
Trzy. <laughs> O nie, wiesz co najlepsze?
No.
Pewnie ja dam łapkę, ty dasz łapkę i jakiś jeden chłop co przyjdzie, bo dużo ludzi pisze komentarze.
Już nie, już nie piszą tak komentarzy. Piszą tak komentarze. Coś czuję, że ten mój nowy subskrybent yy, da łapkę w górę. Subskrybent.
Ale on sobie dał, że nie będzie mieć powiadomień. Bo w ogóle ukrył te powiadomienia.
Skąd wiesz?
No bo on to robił na live'ie. <gasps> Ale cham! Dalej masz jednego suba, zabrał ci suba, ale cham.
Ty nie zabrałeś?
Nie, ja nie zabrałem, ten gościu ci zabrał suba. Na live'ie niby, no tak, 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 dał suba. Ale teraz, o, to nie zabrał w live'ie.
No widzicie, jest.
Masz dwa?
Nie, ale widać, że nie, od, nie, nie mam informacji, że odsubskrybował.
Bo nie ma informacji. Jest tylko informacja, jak zasubskrybował.
Dobra, po co my w ogóle jeździmy?
Nie wiem. Następny odcinek z jeżdżenia.
Dobra, idziemy do jubilera. Niech nam się uda zrobić to w odcinku.
Czekaj, ile najwięcej miałeś? trzydzieści wyświetleń miał był twój najpopularniejszy ten odcinek.
No to dobrze.
A, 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 a twój kanał cały? Ile kanał, ile osób otwo-, od, ile osób jakby odwiedziło twój kanał, to odwiedziło osób sto czternaście.
No, no spoko.
Wiesz, że jakby, wiesz, że jakby te osoby, te sto czternaście ludzi wydało suba, to byś miał sto czternaście subów?
Nie. Tak.
Co?
Nie tak. Nie, on mnie zapewne odsubskrybował, dlatego że nie wrzucam y, odcinków.
Nie. Nie wiem w sumie. Wiesz co po odcinku, na co wchodzimy na YouTubie?
Na moją premierę?
O, co?
A wiem na co. Na promowanie kanałów. Tak nielegalnie zdobywam suby. Tak nielegalnie.
Kurde, czemu mi wszystko zbierzesz?
Idź se na dół. Idź se na dół.
To ty idź na dół.
Jakbyś nie mógł na następnych etapach rabować. Bartek, mam ledwo H P. Widzowie, nie chcę wam pokazywać, jakiego mam małego skilla w, w jubilerze. Szczególnie w banku.
No. A nie, umierasz. Koniec odcinka. Bez, przy... Bez pożegnania.
Będę się śmiał, jak będę, jak nie będę mógł tego odcinka wrzucić, bo będzie za długi. Już mam jedenaście minut.
O, umarłam.
Na kamerach?
Tak głupio, tak głupio zrobili te kamery, że powinna być, że powinien być odstęp. Co tam? Nie, po co odstęp? Tam na pierwszym przejściu jakby.
O, faktycznie. Dobra, widzowie. Musimy już kończyć. Więc nara.
No.